Elo, wi-
Ja za, za borderem jest to miejsce.
Elo widzowie, ym, gram sobie tak na serwerze Wojana, bo tam chcemy, będę robić zaraz tego odcinek. I nie wiem, tepam się na randomowe ten i mnie teleportuje na jaką, przy mnie, przy borderze. Nie wiem czemu i patrz, no nie mogę przejść, nie mogę przejść, a i tepnąłem mojego kolegę, on też tego nie, mo- nie może przez to przejść. I się zastanawiamy, zastanawiamy w ogóle, jak ta budowla się zrespiła za borderem. No bo nie da się tego borderu obejść w żaden sposób, no bo tutaj... Ej, ale mnie nie bij. Tutaj też się nie da. Nie wiem, co się stało, widzowie, dziwne to trochę. Bo, przepraszam. Ym, no dziwne, no dziwne, po prostu zrespiłem się na randomowym tym, ale to już ten. Przestań mnie bić. Zginę zaraz. Sorry, pa, sorry widzowie.